Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem wiadomość od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z której macie kontakt. Jak coś, to będą pieski latały bez mamy swojej, czyli bez mnie się nie ruszają, także bardzo miło, że ktoś na mnie czeka. I teraz lecimy z szybką wiadomością od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli. Co on, ona chce Wam powiedzieć osobie, o której pytacie, z której macie kontaktu. Mów śmiało, a Wy śmiało pytajcie, myślcie sobie po prostu, wiecie, myślami o tej osobie. Co on, ona chce Wam w tej chwili, w danym momencie powiedzieć? Co chcesz jemu, jej w tej chwili, w danym momencie powiedzieć? Na chwilę obecną. Mhm, dobra. Coś już, słuchajcie, tu mamy. Co, czy jeszcze jest coś, co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili, w danym momencie? Mów śmiało. Mhm. Już tak na odchodne, czy jest jeszcze coś, co chcesz jemu, jej powiedzieć? Nie, już, dobra. Tu jeszcze coś wypadło, to weźmiemy. Dobra, no to lecimy w takim razie z wiadomościami. Co on, ona, słuchajcie, chce Wam powiedzieć w danym momencie? Za mało się starasz. Wygarnę ci kiedyś uczucia i emocje, jak ochłonę, zobaczysz, bo coś we mnie pęknie. Klam, kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy, co nie? Czyli ta osoba was to pyta, tak jakby was ta osoba podejrzewała, że ją okłamaliście w czymś. Ktoś powiedział mi coś, co mnie zabolało o tobie. Czyli tak jakby osoba trzecia to mieszała. Trudno jest mi wyznać ci to, co czuję, bo boję się, że mnie odepchniesz, że zniszczę przyjaźń i że mnie wyśmiejesz. Czyli ta osoba jest tak jakby niepewna tego, jak zareagujecie. Jestem zraniony, zraniona twoim zachowaniem. Czyli tu ta osoba, słuchajcie, ma na myśli po prostu, że ją zraniliście, tak? Waham się, co dalej zrobić. Obawy. Jestem szczęśliwa, szczęśliwy przy tobie. Czyli zależy jej. Dałaś, dałaś mi popalić, ale dzięki temu wyciągnęłam wnioski, wyciągnąłem wnioski. Czuję twoją obecność praktycznie codziennie. Czyli tak jakbyście pisali już kiedyś, albo po prostu poznawali się, coś nie wyszło, albo po prostu się spotkali. Zaproponuję Ci niespodzianka, spotkanie, na pewno się ucieszysz. Jesteś moją miłością na całe życie, teraz to wiem. Nie, nie wierzę w miłość przez Ciebie. Mhm. Brakuje mi Ciebie.
Czego ode mnie chcesz? Zastanów się w końcu, bo robisz mi mętlik i maskę. Ja lubię stanowczo kawę na ławę, czyli po prostu ta osoba stwierdza, że jesteście niestabilni emocjonalnie i tej osobie robicie mętlik. I przez to ta osoba bierze albo z was przykład, albo po prostu ona sama się gubi w tym. Chcę spędzić z tobą całe życie i swoje marzenia. Sprawiasz, że mam uśmiech. Się też uśmiechnij. Dojrzyj w końcu, bo nie mam na ciebie siły i nie będę czekać na ciebie całą wieczność. No właśnie, chodzi o dojrzałość emocjonalną. Nie możemy stać w miejscu, trzeba już coś postanowić jak dorośli. Szczera rozmowa oko w oko, co ty na to, jesteś gotowa, gotowy? Szczere wyjaśnienia mi się chyba należą. Czyli osoba trzecia to myślała. Myślę o nas poważnie. Wpadłeś, wpadłaś mi w oko, gdy cię zobaczyłem, zobaczyłam. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Twoje słowa rozwaliły mi serce na pół. Dziękuję, że mnie olałeś, olałeś dla kogoś innego. Przyglądam cię w internecie, podglądam cię w internecie. Ciekawe. Karma wraca, pamiętaj. Czuję się dobrze w twojej obecności. Zacznijmy od nowa, zaczynam nas rozumieć. Będę o ciebie walczyła, walczył. Pracuję nad naszą przyszłością. Zmień się w końcu. Chcę spędzić z tobą całe życie. Zadzwonię lub napiszę niebawem. Pragnę cię. Zaraz wracam. Przestań mi robić mętlik. Zdarzyła się w moim życiu drobna wpadka. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa. Obawiam się, czy ta znajomość, że obawiam się, że ta znajomość prowadzi donikąd, z tego co ja tu obserwuję. No jeżeli wiecie, no milczycie czy coś, no to na pewno nie wrócę do ciebie. Jest duży przedział wiekowy, duża odległość między nami, duża różnica poglądów. Nie mogę bez ciebie żyć, czyli to sobie do was ciągnie, tak jakby. Otwórz się w końcu, nie zamykaj się, rusz naprzód, bo robisz mi mętlik i mnie blokujesz, to mnie irytuje, denerwuje w tobie i dlatego od ciebie się odsuwam. Zobaczcie, otwórz się w końcu. Czyli ta osoba stwierdza, że jesteście zamknięci w sobie, tak? Wracacie do byłych, do byłego, do dawnych rozdziałów, a tę osobę ranicie. Tej osobie naprawdę, słuchajcie, zależy. Nie mów tylko działaj, bo w słowa już nie wierzę, tylko w czyny. Dość pustych słów i obietnic. Teraz zaczynasz albo działać, albo cześć. Czyli ta osoba wam staje poprzeczkę, albo zaczynacie działać, albo zostaje przyjaźń. Widzę cię jako mamę, tatę, męża, żonę wspólnej przyszłości. Muszę się skupić na uzdrowieniu tej znajomości. Musimy, marzę o tobie. Szczera, zobaczcie, znowu jest szczera rozmowa oko w oko, co ty na to? Zablokowałam, zablokowałem się na chwilę, żeby sprawdzić twoją reakcję. Wygarnąć kiedyś te uczucia i emocje. Zobaczcie, znowu to samo. Jestem z-, nie jestem zadowolona, zadowolony z tego, co dzieje się między nami. Tęsknię za tym, co było między nami. Jesteś cudowną osobą, nie wiem, czy na ciebie zasługuję. Poczekam na ciebie, bo warto. Zależy mi na tobie.
Niepotrzebnie słuchałam, słuchałam innych doradców. Proszę bardzo, osoby trzecie, tak jak tu czułam, że tu się pokazuje. Jeśli jesteśmy szczęśliwi, to będziemy ze względu na wszystko. Prawdziwa miłość, przyjaźń przetrwa wszystko, pamiętaj. Udowodnię, że udowodnij, że ci zależy, bo w słowa nie wierzę, tylko w czyny, nigdy ci nie zostawię. Zaczynaj, zaczynajmy od nowa. Przy tobie czuję się bezpiecznie. Mam nadzieję, że jest, się jeszcze spotkamy. Chcę odpuścić, bo już nie mam na ciebie siły i na tą znajomość. Jesteś najlepszym prezentem, jaki dostałam, dostałem. Czemu ty jesteś taka, taki uparty? Chcę ciebie. Czuję, że grasz nie fair. Udowodnię ci moją wartość. Ty udowodnij mi swoją. Żałuję, że cię poznałem, poznałam. Mam do ciebie i do co do tej przyszłości z tobą obawy. Wyjdziemy w końcu na prosto. Ciężko jest ci na nowo zaufać. Powiem ci całą prawdę. Mam zamiar cię przeprosić. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. Trzymajcie się. Cześć!